Wielkie świętowanie wczoraj, wspaniałe wydarzenie także na gdyńskiej plaży, a dzisiaj aktywnie z okazji święta miasta tysiące Gdynian wybiegnie na ulicę. Wrażenia były znakomite, fantastyczna atmosfera i to co najważniejsze, bieg powoduje niezwykły wzrost poziomu optymizmu. Biegłem w gronie naprawdę pogodnych, uśmiechniętych Gdynian.
Trzy, dwa, jeden! I ruszyli, przypominam, startuje strefa czerwona i żółta.
Był specjalny koncert, był wspaniały pokaz dronów. Dzisiaj bieg urodzinowy. Bieg urodzinowy i uwaga, pierwszy mężczyzna poniżej trzydziestu minut, pierwsza kobieta poniżej trzydziestu czterech minut.
Było ciężko, ale było bardzo szybkie tempo, co mnie, nie ukrywam, że zaskoczyło tak na początku. Bardzo naciskała druga dziewczyna, więc moje plany, żeby zacząć spokojnie, już na starcie legły w gruzach.
Pierwsze pięć kilometrów bardzo szybkie, z góry delikatny, delikatny zbieg, lekko pod wiatr, potem dość mocny, znaczący podbieg pięćset metrowy, który wybił troszeczkę z rytmu i nie dał utrzymać się zamierzonego tempa na, na wynik około dwadzieścia dziewięć piętnaście.
Temperatura była właśnie dobra do takiej zabawy.
Bardzo dobrze się biegło.
Miałem cały czas w głowie, że cały czas robota jest jeszcze nieskończona. Tak jak zacząłem, to warto to skończyć, nie?
No to widzimy się na tak, wiadomo.
Tylko trochę PESEL przeszkadza, ale to na to nie ma wpływu.
Mnóstwo pozytywnej energii, energii urodzinowej. Dzieciaki doskonale wiedziały, jakie święto mamy i jak ważny jest to dzień dla wszystkich mieszkańców Gdyni. To, jak z wielkimi emocjami startowali, biegli, pokonywali kolejne setki metrów, jest najlepszym prognostykiem do tego, że zobaczymy ich w kolejnych biegach.
I widać po uśmiechach, że bieg się udał. Wszyscy dobrze dotarli szczęśliwie, w zdrowiu, ci najmłodsi, najstarsi. Zapraszamy na kolejne nasze imprezy, czyli na nocny bieg świętojański, bieg niepodległości.